Siemanko, dzisiaj przetestujemy sobie totalną nowość z Biedronki GoActive Pudding proteinowy. Smak orzechowy z czekoladą. Jest to totalna nowość, dopiero dzisiaj pojawił się on w Biedronce, dzisiaj, czyli dziewiątego listopada. I słuchajcie, bo mnie wszędzie atakują i na Instagramie, i na TikTokie właśnie te puddingi. Ludzie wykupują je z Biedronek na potęgę. Byłem w czterech i dopiero w czwartej udało mi się kupić i to jedną, jedyną ostatnią sztukę. Także zobaczymy, czy jest taki dobry, ale wszyscy mówią, że jest zajebisty. Cena cztery czterdzieści siedem, w stu gramach produktu osiemdziesiąt osiem kalorii, tłuszcz jeden i osiem grama, węglowodany siedem i cztery grama, białko dziesięć gramów. A smaczek? Pachnie ładnie. Konsystencja fajna. No dobra, słuchajcie, zjadłem i powiem wam szczerze, że jestem trochę rozczarowany, bo było tyle pozytywnych opinii w internecie, że się na niego napaliłem strasznie i myślałem, że zabraknie mi skali ocen. No ale jest to taki zwykły, poprawny budyń czekoladowy. Orzechów tu nie czuć, czekolady też nie za bardzo. Taki średni czekoladowy budyń, no. Myślałem, że będzie bardzo wysoko, ale ode mnie tylko osiem na dziesięć.
Buli, buli, bulikuli. Chcę podbić YouTube'a, pokazać swój świat.
Dzień dobry. Dzisiaj tylko szybkie ważenie zrobimy i więcej nie będziemy kombinować. Boję się, że przytyłem po wczorajszym wczoraj z dziesięć serków wiejskich wjechało, jak normalnie jem na redukcji cztery. No ale zobaczymy. Czuję, że przytyłem. siedemdziesiąt cztery i pół chyba wczoraj było. Zdjęcie na Instagrama zrobione. siedemdziesiąt cztery i pół również dzisiaj. Także pomimo zjedzenia... A, trzy puddingi proteinowe wczoraj wjechały. Trzy puddingi proteinowe to jest sześćset razy osiem, pięćset czterdzieści. dziesięć serków wiejskich to jest dwa tysiące. dwa tysiące sześćset kalorii wczoraj wjechało. Masakra, ale zrobiłem takie dobre wczoraj te desery, że... Problem jest taki, że jeżeli jecie smacznie, to macie ochotę tego zjeść dużo. A jeżeli jecie takie rzeczy, które mało wam smakują, które mało lubicie, to zjecie mało i macie dosyć. Także jak na redukcji jesteście, polecam jeść rzeczy, których nie lubicie, które wam nie smakują.
Najlepiej znaleźć dziewczynę, która nie potrafi gotować i prosić jej, żeby wam robiła jedzenie. Coś mi się kończy, jedna minuta pewnie pamięci na karcie. Także muszę kończyć. Do widzenia, cześć. Dobra, słuchajcie, czas na drugą historię. Historię tych seksownych slipów. Historia z dzisiaj. E, poszedłem dzisiaj do szpitala. Jestem już dwa tygodnie po operacji i miałem zdjęcie szwów. No i lekarz zdjął mi te szwy. No ja tak mówi, dobra, może pan iść, nie? No bo jakieś zalecenia, coś, nie wiem. Coś robić, czegoś nie robić. Po pierwsze nie dźwigać, po drugie spacerować. Ja mówię, no tak, tylko trochę, bo ja już zacząłem spacerować, byłem na trzech spacerach i chodzenie mnie boli, nie? Trochę mnie tam ciągnie, boli w ogóle. To on mówi, proszę nosić ciasne slipy, tak żeby slipy tą ranę, pachwinę trzymały, wtedy nie będzie was ciągnęło w dół i nie będzie to bolało przy chodzeniu, nie? Mówię, no dobra, nie mam slipów, ale sobie kupię. No, że ten szpital był niedaleko Auchan, to zaszedłem do Auchan, dział z bielizną i powiem wam, że cała ściana bokserek, a slipów w ogóle nic, ani jednych, nie? Znalazłem gdzieś wciśnięte jedne, jedyne takie. Nie było w ogóle żadnych innych kolorów, nic. Tylko te jedne, dwanaście złotych. I słuchajcie, miałem taki dylemat, bo ja nigdy w życiu normalnie czegoś takiego bym nie założył, nigdy. Ale tak z drugiej strony myślę sobie, no dobra, ja chodzę, dużo chodzę, lekarz mi każe chodzić. A mnie to jednak boli przy chodzeniu. Skoro lekarz powiedział, że jak będę miał takie ciasne slipy, to mnie przestanie boleć, no to miałem do wyboru, nie? Kupienie czegoś takiego albo chodzenie z bólem. No a że i tak nie mogę teraz żadnego wysiłku fizycznego robić, także kupiłem. A w ogóle zapomniałem, dlaczego ja wam zacząłem, chciałem o tych slipach opowiedzieć. Bo ja w domu nie mam żadnych slipów. I ogólnie to ciekawa historia, bo kiedyś, jak miałem, nie wiem, dwadzieścia sześć lat, może dwadzieścia siedem, coś koło tego, no to ja do dwudziestego tego, załóżmy, siódmego roku życia chodziłem wyłącznie w takich slipach, nie? Bo jak całe życie chodzicie w takich slipach i nikt was nie uświadomi, że to tak trochę słabo, to, to nie widzicie w tym żadnego problemu. No i wtedy pojawiła się w moim życiu pierwsza dziewczyna <laughs> i no wiecie, no idziecie do łóżka i ona mi tak jakoś tak na początku bycia ze sobą razem powiedziała: słuchaj Mariusz, e, niestety jeżeli mamy być razem, to musisz wypierdolić wszystkie slipy, jakie masz i kupić sobie bokserki, bo ja na to patrzeć nie dam rady. I powiem wam, że jestem bardzo <laughs> wdzięczny tej osobie, bo no gdyby nie ona i bezpośredniość, to ja może do tej pory bym w takich slipach łaził. I nie był świadomy, że to obciach jednak. Ale no od tamtej pory nigdy w życiu nie miałem na sobie slipów i to będą moje pierwsze od dziesięciu lat. A i w ogóle jak widzę jakiś, nie wiem, kumpli, znajomych, przyjaciół, rodzinę, że ktoś nosi slipy, to ja mu zawsze tak po przyjacielsku mówię: słuchaj, wiesz, że jestem twoim przyjacielem. Dam ci dobrą radę. Wypierdol wszystkie slipy, bo to nie jest fajne, nie jest atrakcyjne i nie wiem, czemu ludzie się nie słuchają mnie i znam takie dwie osoby, które łażą dzień w dzień w slipach, mają wyłącznie w slipy i nie widzą w tym problemu. Może dlatego, że te dwie osoby mają już żony i dzieci, nie muszą ładnie wyglądać, także się nie przejmują, jakie majty mają na sobie. No ale tak się zastanawiam, jak oni te żony znaleźli, skoro cały czas byli w takich majtach. Nie wiem, może te żony wstydziły im się powiedzieć, bo chyba no nie wydaje mi się, że jakaś kobieta akceptuje chłopa w takich majtach. Dlatego e, to do facetów, jak któryś z was ma takie majty, to wyrzućcie i podziękujcie mi, kupcie normalne bokserki, bo to naprawdę źle wygląda. Siema, pomiędzy tym, co widzieliście teraz i mówiłem o majtkach, a tym, co widzicie teraz, <laughs> minęło kilka miesięcy, prawie rok i montuję teraz ten odcinek tego vloga i stwierdziłem, że koniecznie muszę coś dodać, bo przez ostatni rok, jak wiecie, się uczyłem, miałem dużo medycyny, anatomii, takich spraw medycznych w szkole. I dowiedziałem się jednej ważnej rzeczy o noszeniu majtek. Otóż, jeżeli nosicie slipy lub obcisłą bieliznę lub y, obcisłe dżinsy nawet, no to bardzo negatywnie wpływa to na y, jakość waszego nasienia. Otóż y, Otóż jak macie woreczek z jajkami, mosznę i nosicie ciasne bielizny czy coś, to ten woreczek jest bardzo blisko ciała, brzucha i no, ciała. I to powoduje, że ciało ogrzewa ten worek i ja, jądra wam się przegrzewają. I bardzo to przegrzewanie negatywnie wpływa na e, ilość plemników, na ich ruchliwość i na ich żywotność. Dlatego jak nie chcecie być bezpłodni, to e, ja odradzam noszenie takiej bielizny. Oczywiście przegrzać jajka możecie również w jacuzzi, w gorących kąpielach, w saunie, no ale jak nosicie bieliznę cały czas, to cały czas przegrzewacie jądra i to bardzo negatywnie wpływa. Dlatego jeżeli nie aspekt wizualny noszenia slipów na was nie działa, że to jest po prostu brzydkie, no to może aspekt medyczny, że to jest bardzo negatywnie wpływa na wasze jądra i jakość nasienia, to może to was przekona. Nie noście majtek ciasnych. Słuchajcie, dawno nie pokazywałem wam jakichś moich przepisów, także trzy, dwa, jeden, przechodzimy do przepisu. Tak, potrzebujemy dwanaście serków wiejskich, kilogram galaretki bez cukru, słodzik, aromat i mamy taką piękną, taki piękny deser na kolację. dwa i pół kilo serka wiejskiego i kilogram galaretki, trzy i pół kilograma. Żartuję, że to na kolację pewnie trzy dni będę to jadł. Uwaga, robimy drugi deser. Pomyślałem, że jeszcze fajnie będzie mieć coś czekoladowego. Także dwanaście serków wiejskich, jakiś dżemik od mamy z malin, pulpa z guawy, pulpa z bananów, karob, czyli takie kakao, słodzik i dwa czekoladowe aromaty. Powinien być z tego całkiem niezły czekoladowy deser. No dobra, kilka minut i deser gotowy i powiem wam, że taki serek wiejski z kakałem, z malinami to jest naprawdę sztos, dziesięć na dziesięć.